Dobra. David, dawaj tu do mnie podjedź, obok mnie stań, żeby tam chłopakom zrobić przejazd.
Dobra, już dołączam. Już ryby będę bił.
Przepuść za usta i sobie cofnij, tak samo jak ja tu obok mnie jestem.
Biegu nie zmieniłem.
Aha. Jak to nie mam?
Dobry wieczór.
Dzień dobry.
Pozdrawiam.
Halo.
Co robicie?
Ej, nie rozumiem. Pokazuje mi, że nie mam.
Nie w tę stronę, nie w tę stronę, David.
Aha. Aha, wiem, wiem.
Nie tak, nie tak, nie tak!
<laughs> David! Jezu.
Cholera.
<laughs> Nie, on nie słucha mnie w ogóle.
<laughs>
<laughs>
O, on jeździ po swojemu.
Jejku. Zaraz mnie walnie. A nie, to nie ma tego kolizji. Patrz, teraz.
No nie, nie włączyłem sobie awaryjnych.
W drugą stronę, w drugą stronę David kręć. Gdzie on jedzie?
Usuwaj się z tego lewego pasa.
Co on robi? O, cofa, cofa. O, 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 dawaj, dawaj, no.
Już jadę.
Gdzie ty jedziesz, David? David, słyszysz nas?
Witam serdecznie. O nie!
Nie wiem, patrz na niego.
Blokada!